Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie, moi drodzy. Roblox i dzisiaj wydajemy 220 milionów pierniczków na opening, więc zostaw łapkę, subskrybuj kanał i być może uda się nam tutaj dostać tego Huge Cata. Trzymajcie kciuki. No i co, lecimy. Mam nadzieję, że się uda. Mam wszystkie boosty wykupione, więc jest dobrze. Nie będzie nic, mam nadzieję, problemu. I jest pierwsza legenda, no ale wiecie, ja potrzebuję mityków, a nie legend. Nie wiem, czy się uda. To będzie bardzo trudne. Okej, kolejne legendy. Dużo legend tu leci, słuchajcie. Te rare pety ja chyba, słuchajcie, wiecie, będę usuwał, no bo mi są tak niepotrzebne za bardzo. Co my tu w ogóle mamy w tych jajkach? Okej, rarki i legendarki tylko z tego, co widzę. Ale może się uda, słuchajcie, i dostaniemy złota legenda. Nieźle. <laughs> Ale ja bym chciał Huge Cata. To by było oczywiście lepsze rozwiązanie dla mnie. Zobaczymy, czy uda się. Patrzcie, trzy legendy w jednym. No to by było spoko. Rainbow Festive Elf to jeszcze nie to. Może jakiś mityk by poleciał, byłoby miło. Niewątpliwie. No zobaczymy. Trzymajcie kciuki. Ciekawe, jak długo będę to otwierał przy tylu. Ale patrzcie, szybko lecą, szybko się uszczuplają te moje pieniądze, moje fundusze. Silver Dragon, mityk, pierwszy mityk, pierwszy, pierwszy, słuchajcie, dobrze, dobrze. Bo wiecie, jakiego ja mityka bym potrzebował? Tego pieska. Kurka, może być ciężko, powiem wam szczerze, może być ciężko tu wydropić. Jest! Santa Paw! Jest, słuchajcie, udało się, tak jest, mamy go. Kolejny! Jest! Posypało się, słuchajcie, trzy mityki na razie. Jest dobrze. Kolejny mityk, ale jazda, ale lecą, ale lecą. Moi drodzy, lecą, lecą. Dawać mi tutaj kolejne mityczki. Jezu, fajnie, fajnie, słuchajcie, trzy mityki już poleciały i to jeszcze mamy tego pieska. Udało mi się go zdobyć, co mnie oczywiście bardzo, ale to bardzo cieszy. Kolejny Silver Dragon. No wiecie, te Silver Dragony nie są takie dobre. Ja bym wolał właśnie... Okej, Rudolfy. Rudolfy lecą. <clears throat> Ale wolałbym, wiecie co? Okay, kolejny legendarny. No Huge Santa Cat jakby poleciał, to by było Mistrzostwo Świata. Ale może być ciężko, żeby to dostać, nie? Okej, legendarny Rudolf. Festive Elf. Kurka, może być ciężko, powiem wam szczerze. North Pole Wolf.
Okej, no jeszcze nie ma tego mityka, ale dawać, dawać mi tu, dawać mi. Słuchajcie, <laughs> pełno legend dropie. Dobra, dawać mi to. Okej, to tak średnio. Jest Silver Dragon kolejny, tylko że... Kurde, ja bym chciał coś lepszego oczywiście. Okej. Legenda, legenda. Kurde, zaraz mi się skończy to, a 220 milionów miałem na opening, więc to nie jest taka mała kwota. Kolejny Silver Dragon. Kurde, dajcie mi Rainbow Santa Paw, bo chciałbym zobaczyć, ile on, wiecie, ma bije. I tak muszę zrobić, ok, Silver Stag. Ok, Silver Stag to są trzy mityki, nie? Trzy. No trochę mityków poleciało, słuchajcie, z 5 mityków. Może więcej, nie? Liczy ktoś to? Liczy ten opening ktoś? 32 miliony. Okej, jest Rainbow! O kurka, widzieliście to? Jasny gwint, poleciało mi tyle mityczków, ale się cieszę. Kolejny Silver Stag mityk. Ale daje, ale to daje. No to powiem wam, że jest dobrze. Ok, Silver Dragon mityk. Troszkę tych mityczków poleciało. Legendarne złote, rainbowy. Już festive to już tak średnio. Kolejne legendy. No niestety, słuchajcie, sprawdźmy teraz. Patrzcie, ile mam tych legend. Rainbow. To pytanie teraz, tu jest 129 milionów. On będzie miał fajnie, słuchajcie, ten Santa Paw. Kurde, fajnie wyglądać będzie tu. O, jest. <laughs> Jest i nasz piesek, słuchajcie, Santa Paw. Aż screena sobie zrobię. 129 on bije. Tylko że my potrzebujemy go na Dark Matter. Może bym go zrobił, słuchajcie, na Dark Matter. To by było super, prawda? I zobaczymy, ile on będzie bił. Tyle z mojej strony. Opening się udał. Bardzo dużo mityków mi poleciało, tych zwykłych przede wszystkim. Patrzcie, Santa Pawy zwykłe i tu mamy te Silver Dragony też zwykłe. Więc jest super. Do zobaczenia.